Siema, z tej strony Quarhodron i witam was wszystkich w drugim odcinku informacyjnym. Zaczynamy. Po pierwsze, moi drodzy, seria Zagrajmy w Gothic została zakończona, tak więc wypadałoby rozpocząć kolejną serię, aby nie było żadnego przestoju na moim kanale. Tak więc w tradycyjny sposób dałem wam dwie gry do wyboru. Pierwszą z nich jest GTA 3, a drugą Twierdza. Zasady są takie, no zresztą jak zwykle. Ta gra, która uzyska jako pierwsza 15 głosów, zostanie po prostu wybrana na kolejną serię Zagrajmy w. Po drugie, jeśli chodzi o regularność wrzucania odcinków na YouTube, jest to bardzo zależne od mojego trybu życia, od tego, ile będę miał czasu, jak się będę czuł i tak dalej. Tak więc bardzo bym prosił, żeby nikt mi nie pisał, żebym wrzucał tam codziennie po dwa odcinki czy coś w tym guście, bo też dwa odcinki dla mnie wrzucić to jest kwestia 14 godzin ze względu na mój internet. Po trzecie, wiele osób pytało się mnie w wiadomości prywatnej, czy tam wiadomości osobistej o specjał na przykład na 1000 widzów, czy na 750 widzów. Na 750 widzów nie pojawi się specjał na 100%, ponieważ raz, że nie ma pomysłu, a dwa 750 widzów to nie jest żaden okrągły jubileusz. Prędzej pojawi się jakiś specjał, jeżeli już się pojawi, to na 1000 widzów. I po czwarte, proponowaliście mi, moi drodzy, wiele, wiele innych serii, Zagrajmy w, i spytacie, dlaczego te wybrałem, te dwie, ponieważ najbardziej odpowiadają mi i też bardzo, bardzo wiele osób głosowało, jeszcze zanim skończyłem Gothica, głosowało po prostu już za tymi dwiema seriami, czyli za GTA 3 i Twierdzą. No i to w zasadzie będzie wszystko. Okejka, moi drodzy, ten filmik informacyjny zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym filmie informacyjnym. Póki co trzymajcie się ciepło i cześć!